Dzień dobry moi drodzy, kochani rówieśnicy. Zaczynamy gimnastykę. Po weekendzie trzeba się troszeczkę rozruszać. Wdech, wydech. Może niektórzy bardziej leniwi, leniwie spędzali, to tym bardziej. Ale była ładna pogoda, chyba wszyscy żeśmy gdzieś się wybrali na zewnątrz i pochodziliśmy przynajmniej. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy dłonie. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze raz. Wdech, wydech, wdech, wydech. Oddychamy. Ręce do przodu, bok i do tyłu. Dobrze, zaczynamy. Głowa na boczek. Wdech, wydech. Druga strona. Wdech, wydech. Lekko się rozluźniamy. I do przodu głowa. Jesteśmy wyprostowani. Brzuch wciągnięty. Barki opuszczone. Raz, dwa, trzy oraz niżej cztery, pięć. Wdech, wydech, głowa do tyłu. I do przodu powoli. Dobrze. I jeszcze raz głowa na boczek. Na drugi boczek. Rozluźniamy do przodu, do góry głowa, do tyłu. I rozluźniamy. Krążymy sobie głową wokół. Patrzymy na jedną ścianę, sufit, ściana, mata i tak kilka razy. I w drugą stronę.
Tak, a teraz sobie łapki kładziemy powyżej potylicy i głowa w bok i góra. Owal twarzy, ważna sprawa. Do góry, broda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pół okręgiem w drugą stronę. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy i wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. Tupiemy sobie troszeczkę wstępnie w miejscu, a potem kroczkiem swobodnym na boczek. Raz, dwa, trzy, tupiemy i z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tupiemy i znowu szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, przytupy i z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, przytupy. No, wszyscy się obudzili. Wdech, wydech, wdech i wydech. I teraz barki do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. W jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. A teraz biodra. Krążymy sobie do przodu. Pamiętamy o tym, żeby odcinek lędźwiowy jednak mocno uruchomić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do, do drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. Luźne ręce raz na jedną stronę, raz na drugą, wzdłuż uda do jednego dołu podkolanowego i do drugiego. I jeszcze raz ten odwiedzamy dołeczek, ale nie pochylamy się do przodu. I ten. I teraz ręce w pasie i rozciągamy sobie troszeczkę mięśnie długie pleców. Hop.
Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Wyciągamy sobie ręce do przodu i do jednego łokcia kolanem staramy się dobić i do drugiego. Ale nie przejmujmy się, jak nie, nie dojdziemy do kolana, bo to nie ma, do łokcia nie ma co. <laughs> To chodzi o to, żebyśmy tutaj troszeczkę się rozciągnęli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz dłonie na matę, albo jak nie, to tutaj za nóżki i dobijamy coraz niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech i łokieć do kolano do łokcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Dobijamy dłońmi do maty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do łokcia kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dobijamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz ręce kładziemy sobie na kolana i powoli, powoli, powoli wracamy do postawy wyprostowanej. Rozluźniamy się i siadamy w siadzie skrzyżnym. Siad skrzyżny. Przeciągamy mocno do góry ręce, rozciągamy sobie jeszcze kręgosłup. A teraz dłoń na jedną stronę mat, y, biodra, a druga nad nami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy. Rozluźniamy i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatni raz. Wracamy do tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatni raz do tej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Siadamy na twardych częściach naszych pośladków, czyli na y, kościach kulszowych i pochylamy się do przodu. Raz, ręce powyżej kolan. Dwa, trzy, Cztery, pięć. Czujemy rozluźniające się stawy biodrowe. Jeżeli ktoś miał endoprotezę, to oczywiście takich rzeczy nie robi. Raz, <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy. Wdech, wydech i powoli wracamy do wyprostu. I rozluźniamy. No i co? Kładziemy się i ćwiczymy. Wszyscy ćwiczymy, również nasze koleżanki i koledzy, którzy leżą w łóżkach, tym bardziej muszą się uruchomić. Rozluźniamy troszeczkę mięśnie po rozgrzewce i wyciągamy ręce do przodu. Hop. Staramy się jak najwyżej do kolan dojść palcami, tak? A stopy mamy na macie. Raz, dwa, trzy. Kładziemy się. Wdech, wydech. Wdech, wydech. I jeszcze raz w górę, w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i kładziemy się. Wdech, wydech. Lekko rozluźniamy. Wdech, wydech. I znowu jedziemy sobie w górę, w górę, w górę, w górę, aż mniej więcej do kolan. Wdech, wydech, wdech, wydech i kładziemy się z powrotem. Rozluźniamy sobie lekko ręce, rozluźniamy sobie mięśnie nóg, a teraz stajemy na palcach. Jedna noga jest na palcach, a druga jest na pięcie. I zaczynamy. Przemiennie. Pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce. Było chyba pięć razy, nie? Tak mi się wydaje. <laughs> Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Jedna stopa na palcach, druga na pięcie i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stajemy na paluszkach. Wdech, wydech, wdech, wydech. I teraz dziesięć razy. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I nóżki w górę i chwytamy sobie za stopy. Łokcie umieszczamy w dołach tutaj podkolanowych i rozsuwamy lekko nogi i się stopy i się rozbujamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz. Raz, dwa, stopy do przodu, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy, wdech, wydech i jeszcze raz. Raz, Dwa, trzy, cztery, pięć i stopy opadają na matę. Kładziemy nogi całe wyraźnie, rozluźniamy troszeczkę mięśnie nóg, a my w międzyczasie wyciągamy łapki do góry, wnętrzem dłoni do siebie i góra i dół. Raz jedna dłoń wyżej, raz druga. Raz, dwa, ale łokcie są wyprostowane. Trzy, cztery, pięć. Klaszczemy. I jeszcze raz, szybciej. Dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Klaszczemy, rozluźniamy paluszki i ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I dłonie kładziemy sobie na uda. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Przyciskamy jedno kolano do siebie, kręcimy leciutko kółeczka w jedną stronę trzy razy i w drugą raz, dwa, trzy. A teraz zmieniamy nogi, drugą, kółeczki, dwa, kółeczka, cztery, pięć i w drugą raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pierwszej nogi, kółeczka na zewnątrz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana na zewnątrz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do środka raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy troszeczkę, żeby nie było nudno. Rowerek do przodu, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do ćwiczenia przy, z przytulaniem nóg. Ostatni raz ta noga i na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga nóżka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i stawiamy sobie stopy na macie. Wdech, wydech. Dłonie umieszczamy sobie pod potylicę. Wdech, wydech i staramy się podnieść lekko głowę do przodu. Raz, napinając brzuch. Dwa, a łokcie mamy rozstawione. Trzy, cztery, pięć. Kładziemy się.
Wdech, głośny wydech. Jeszcze raz, hop, ale spróbujmy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. I jeszcze raz dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy się. Wdech, wydech, wdech i wydech. Wyciągamy sobie ręce spod potylicy. Stajemy na, na czubkach palców i kładziemy kolana na jedną stronę, tak? Na jedną, na jedną, a dłonią przyciskamy je, a druga ręka jest na boczku i my sobie patrzymy w kierunku tej drugiej ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz zmiana na drugą stronę kolana. Przyciśnięcie i druga ręka w bok. Patrzymy na nią. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Przenosimy się na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przyciskamy kolana do siebie. Rozluźniamy trochę kręgosłup. Raz, dwa, trzy. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. A teraz nogi mamy na macie, stopy i wciskamy sobie dłonie pod y, odcinek lędźwiowy naszego kręgosłupa i kręgosłupem wciskamy dłonie do, do dołu, do podłoża, do maty albo do materaca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy chwilę. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę odpoczywamy. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy i rozluźniamy. I wdech, i wydech, wdech i wydech. Unosimy nogi tak, żeby łydki były równoległe do poziomu maty. Zakładamy jedną nogę na kolano drugiej, tak. Podchwytujemy to kolano, na której oparta jest noga i do przodu. Raz, kręcimy, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwileczkę wytrzymujemy. Wdech i wydech, tak. A teraz zmiana. Noga na tą, druga na to kolano i znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, zmiana. Przyciskamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Zmiana. Ostatni raz na tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech i zmiana. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy i zmiana. I stopy mamy na macie. Lekko podnosimy biodra w górę. Rozluźniamy, bujamy biodrami. Jedna, druga strona. Raz, dwa, trzy, coraz wyżej, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Nie podnosimy wysoko, leciutko. Wdech, wydech i kręg po kręgu opuszczamy sobie nogi, biodra w dół. Wdech i wydech. I jeszcze raz kręg po kręgu leciutko w górę. I bujamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech i powoli kręg po kręgu opuszczamy biodra w dół. Jesteśmy na dole. Wdech nosem, wydech ustami. I jeszcze raz ostatni kręg po kręgu. Podnosimy biodra w górę, zaciskamy pośladki, dno miednicy i e, brzuch, góra. Chwileczkę wytrzymujemy, lekko bujamy. Raz, ale minimalnie. Dwa, trzy, cztery, pięć i kręg po kręgu opuszczamy biodra w dół.
Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Wdech i wydech. Rozprostowujemy jedną nogę, kręcimy sobie kółeczka na zewnątrz i do środka. Stopa wraca na matę i druga noga na zewnątrz i do środka. I kładziemy się wygodnie teraz po ćwiczeniach. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech i wydech. Chwilę leżymy, rozluźniamy palce rąk, palce nóg. Rozluźniamy się. Łydki, uda, barki staramy się, aby one leżały również na macie. Oddychamy pełną objętością płuc. Wdech, wydech, rozluźniamy mięśnie twarzy, dłonie wnętrzem do góry. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech. Teraz stopa na jedną, jedna stopa na matę, skręcamy biodra w boczek, podpierając się ręką. Siadamy. W siadzie skrzyżnym. Rozluźniamy. Ręce w boczek, nabieramy powietrze i w górę rozciągamy kręgosłup i z wydechem opuszczamy dłonie w dół. Umieszczamy je sobie na sercu i do następnych ćwiczeń. Jutro nie ćwiczymy, święto. Inne aktywności, ale możemy sobie sami indywidualnie również poćwiczyć, dlaczego nie. No, do widzenia.